Cześć wszystkim na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiaj już późną porą, ale nie jestem samemu. Twardo z karbonkiem i lecimy szukać znajdek. Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć. Będziemy szybkim tempem poruszać się między wiatami. Raz, że jest późno i czas goni, a drugie, że troszeczkę chłodno jest w ręce. Dobra, to ja już kończę. Na małpie alejce jestem, ale tak widać tutaj, znaczy widać, w sumie nic nie widać. Nie będziemy szukać buteleczek czy innych śmieci do wyrzucenia, bo muszę z latarką chodzić. Zmierzamy prosto na pierwszą wiatę i zobaczymy, czy coś dzisiaj znajdziemy ciekawego. A więc do usłyszenia przy pierwszych ciekawych znajdkach. Dobra, jesteśmy na kolejnym śmietniczku. Tutaj coś się dzieje. Mamy dzbanek rozwalony, to nie. To takie fajne kalosze dziecięce. Zostawimy obok. Dobra. Przepatrzmy na razie z, grub, z grubsza. Ale za chwilę sobie zobaczę głębiej. Podgrzewacz do butelek jakiś stary. Śmieci. Dobra, póki co tu na razie nic.
Kurczę, a to co to jest? Kwas foliowy, patrzcie. Ale już przeterminowany. Przed cały karton tego. To pusto. Tutaj znowu produkty medyczne. No tylko, że to już jest po, po terminie. Tam już nic nie ma. To. Pusty karton. Dobra. Przypatrzę sobie, bo tak jak widać nic specjalnego nie ma. Poza tym, co tu widać? No, na razie nic ciekawego. Dobra. Dobra, jak coś ciekawego będzie, to, to się włączę. Zmierzamy już na kolejne osiedle. Niestety nic nie było. Śmietniki pełne. Co, nie, co, co niektórej wiacie. No ale same, same śmieci. Nic nie było, co by można było uratować. No, zmierzamy teraz kawałeczek, przeszliśmy skrótem. Takim malutkim. Zawsze to trosze, trochę czasu do przodu. Tam z dwieście, z dwieście metrów po ciemku z, z latarką przeszliśmy. No a teraz to już kawałek z połowy drogi ulicą. I za chwilę będziemy na następnym osiedlu. Zobaczymy, czy może tutaj jeszcze coś wpadnie. Czy przed nami Około sześciu, siedmiu wiat. Tak więc jeszcze większa część spacerku. Dobra, włączam się, jeżeli coś się trafi ciekawego. Kierujemy się już na kolejne. Dwóch pierwszych jest o wiele mniej odpadów. Tak więc chyba z dwa dni, może z dwa dni temu było opróżnione. Tu jest zamknięte. Lecimy dalej. No, póki co jak na razie nie ma nic ciekawego. A tak w międzyczasie jak z poprzedniej, z przedostatniego spacerku trafił się ekspres do kawy, ten ciśnieniowy. A więc już go sprawdzałem w domu i działa. Miałem nagrać i pokazać, ale już, już jest w drodze albo już jest w rękach nowego właściciela. Tak więc szybko poszedł, a ja już jestem pod wiatą. Tak więc może włączę się w środku i zobaczymy, jak to wygląda.
Tak więc jesteśmy w środku. Zobaczmy tutaj. Nic nie ma, tu jest pusto.
O, ile kartonów.
Co to jest? Zielona herbata. Kartony aż się wysypują. Tutaj coś jest. Co to jest? Jakieś takie no cukierki.
No, ale nie tylko.
Więc jakieś pierwsze znaleziska będą. Świeczka. O, takie jakieś pierdołki yy, kuchenne czy coś, o świeczki.
Zostawię to sobie na bok. Kolejne świeczki. No, sporo świeczek. O, już trochę katar mi łapie przez tę pogodę. Otwieracz przyrdzewiały trochę, to chyba nie będziemy brać. No dobra, tak widać coś tutaj jest, ale te w większości świeczki powie zabieram. No, chusteczki foliowe mogą się przydać, jak mi o, kolejne świeczki, jak mi ta się zniszczy. Taka awaryjna będzie. Awaryjne chusteczki. A soczek. Dobra, to w głównej mierze powyciągam świeczki. Jak coś się trafi ciekawego, to jeszcze dam znać. A na tym śmietniczku takie były tylko kubeczki, ale już czerwione. Tak więc zostawiamy je na wierzchu. No lecimy już prawie pod koniec. Karbonek. Znajdziemy coś jeszcze? Mamy ostatnią wiatę. Zobaczmy tu pudełeczko jakieś. Czy coś tu się kryje? Nie, za lekko. Puste pudełko po butach. No, pusto. Coś tu będzie. No, tak jak widać. Na tym osiedlu było sprzątane. Nie tak dawno. Co my tu mamy? Te same plastiki.
No już. Już nie znajdziemy nic dzisiaj. Dobra. Nic nie widzę, żeby było. Jeszcze tutaj rzucimy okiem. Tu jakieś ubranka ktoś sobie wyrzucił. Koszula i bluzka. Stawimy to na wierzchu, może ktoś weźmie. A tu karbonek. Dobra. Nie ma co dzisiaj tego przedłużać. Dzisiaj słabiutko. No ale, ale tak jest fajnie. Spacerek z karbonkiem zaliczony. Gdzie karbonek jest? O, tu jest karbonek. Będzie się lepiej spało. Tak więc ja nie będę robił podsumowania. Mam tylko parę tych yy, świeczek. I poza tym tyle. Dobra, lecimy do domu. Tak więc yy, dziękuję wszystkim yy, za oglądnięcie. No i co? Pozdrawiam i do usłyszenia na kolejnym spacerku. Cześć wszystkim.